Teraz będziemy dojeżdżać na pierwszy parking buforowy. Trochę nam zajęło tutaj załatwienie dokumentów, ponieważ kolega miał problem. I już wjeżdżamy na, jedziemy w, na pierwszy parking buforowy w kierunku, w kierunku pociągu. I jesteśmy tutaj już, można powiedzieć, po tej stronie austriackiej. I udajemy się w kierunku wyjazdu. To jest kolega z firmy akurat. I trzymamy się prawej strony. Tak jak jest na znaku Brenner Nord Rola Terminal. To jest troszeczkę wąsko, ale do ogarnięcia. Zobaczymy, jaka jest tendencja na pociąg. I tutaj o, o, o. Musimy wyhamować. I staramy się ustawić maksymalnie do przodu. Szukamy tego pana. On tam jest. Czy w ogóle jest ten pan? No i oczekujemy i tam będziemy wyjeżdżać w tamtym kierunku.